Kryptonim Klan na drzewie. Bajka z Cartoon Network z oryginalną fabułą. Opowiada ona o grupie dzieciaków toczących bój ze wszystkimi dorosłymi, więc nieważne, jak dobrym agentem byłeś jako dzieciak, gdy tylko skończysz 18 lat, stajesz się wrogiem numer 1. Dlatego najlepiej od razu się powieś. Bajka skupia się na konkretnej piątce bohaterów, którzy mają swoją bazę zbudowaną na drzewie. Podobno całe show powstało w oparciu o prawdziwe wydarzenia z życia pewnych dzieciaków, a ich role zostały przypisane właśnie tej piątce. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, ja tylko rujnuję dziecinstwo. Zaczynamy. Numer 5 została stworzona na podstawie pewnej dziewczyny, która mieszkała na najwyższym piętrze apartamentu, który znajdował się w filadelfijskich gettach. Jej matka była pijaczką, a jej ojciec fenomenalnym artystą jazzowym, jednak prawie nigdy nie trzymał się z rodziną z powodu jego koncertów. Matka dziewczyny znęcała się nad nią, wyrzucała ją z domu na mróz i deszcz, przypalała jej ramię papierosem lub po prostu ją wyzywała. Jednakże pewnego dnia wszystko poszło za daleko. Dziewczyna walczyła z matką jak zwykle, jednak popełniła błąd, uderzając ją, gdy ta się odwróciła. Rodzicielka wpadła w szał, chwyciła córkę za ramię i rzuciła nią. Pomimo że celowała w ścianę, dziewczyna wyleciała przez okno z 10. piętra. Jedyne, co czekało ją na dole, to śmierć. Numer 5 jest przedstawiona jako osoba, która opiekuje się wszystkimi. Jest jak prawdziwa matka, którą sama chciała mieć. Numer 4 to z kolei historia syna zawodowego boksera. Razem ze swoim ojcem urządzali sparingi, bawili się i wyruszali na różne wycieczki. Marzeniem chłopaka było stanie się takim jak jego ojciec. Pewnego dnia kibicował swojemu tacie na mistrzostwach. To była jego najcięższa walka. Jego przeciwnik wygrał, powodując poważne uszkodzenia mózgu u ojca chłopaka. Bokser zmarł w drodze do szpitala. Chłopak oszalał i zaczął popełniać drobne przestępstwa i wdawać się w uliczne bójki. Pewnego dnia osoba, którą zaatakował, wyjęła nóż i zasztyletowała go na śmierć. Numer 4 dlatego jest przedstawiany jako łobuzowaty rozrabiaka w swojej grupie. Numer 3 to dziewczyna, która miała szczęśliwe życie. Jej rodzice byli normalni i zdrowi. Zawsze nosiła zielony sweter jej starszego brata po tym, jak ten wyjechał do koledżu. Była to najsłodsza dziewczyna pod słońcem. Odwiedzała schroniska i pomagała tamtejszym zwierzętom. Każdy ją lubił i ona każdego darzyła sympatią. Niestety pewnego dnia została porwana i ogłuszona przez pewnego mężczyznę. Gdy dziewczyna się obudziła, dostrzegła swojego oprawcę, który powoli się do niej zbliżał. Po chwili zorientowała się, że on, jak i ona nie mają na sobie ubrań. Mężczyzna odłożył swoje cygaro i zaczął molestować dziewczynę.
Kiedy skończył, chwycił tasak i powoli odcinał kończyny swojej ofiary. Gdy ta wykrwawiła się na śmierć, oprawca odciął jej głowę i zaniósł do miejsca, gdzie ją porwał. Jej postać nadal jest słodką i dobrą osobą, jednak ma koszmarne wspomnienia z tamtego dnia. Numer 2 powstał na podstawie chłopca, który jak na swój młody wiek był bardzo uzdolniony. Rysował idealne szkice samolotów czy też statków kosmicznych. Zawsze był w centrum uwagi, a jego rodzice byli z niego ogromnie dumni. Nie podobało się to wszystko jego starszej siostrze, która była strasznie zazdrosna. Wszystko było dobrze, dopóki on się nie pojawił. Pewnego dnia, kiedy chłopak szkicował, potajemnie wrzuciła cyjanek do kawałka ciasta i dała go bratu. Kiedy chłopak następnego dnia umierał, dziewczyna była niesamowicie szczęśliwa, że znowu będzie ulubieńcem swoich rodziców. Jednak numer 2 nadal konstruuje niesamowite wynalazki, dzięki czemu został geniuszem grupy. Ostatni i najważniejszy numer 1. Zdiagnozowano u niego raka w młodym wieku. Krótko po tym jego rodzice zginęli w wypadku samochodowym. Zaczął nienawidzić przez to dorosłych, gdyż wypadek spowodowała 40-letnia para, która w przeciwieństwie do jego rodziców była lekko posinaczona i pokaleczona. Chłopak musiał sam zaopiekować się swoimi braćmi i jednocześnie walczyć z rakiem. Zaczął nosić przeciwsłoneczne okulary, aby ukryć ból, cierpienie i złość w jego oczach. Przez lata dawał radę, starał się być silny i przekazywać tę siłę swoim braciom, jednak rak w końcu go wykończył. Kiedy leżał na łożu śmierci, chwycił swoich braci mocno i wyszeptał: „Dobra robota, drużyno”, po czym zmarł. Numer 1 pozostał liderem swojej grupy i zawsze traktował jej członków jak rodzinę. I to wszystko. Czy naprawdę te wydarzenia miały miejsce? W końcu to tylko bajka, jednak różnie to bywa. Jeśli materiał się spodobał, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Dzięki za oglądanie i na razie.